Arktyka to kompletne peryferie świata, a mówiąc językiem nieco bardziej kolokwialnym i mniej napuszonym, to zadupie. Było tak właściwie od zawsze i nagle dzisiaj to ten zimny zakątek stał się politycznie niesamowicie gorący. Donald Trump swoimi ostrymi wypowiedziami na temat Grenlandii wydobył na powierzchnię, na wierzch pewne kwestie, które do tej pory działy się zakulisowo. Bo dzisiaj Arktyka to północne zadupie, to miejsce, gdzie krzyżują się wpływy największych mocarstw tego świata. I co ciekawe, pewnie nie miałoby to miejsca, gdyby nie zmiany klimatyczne.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Strefa inspiracji. Kupony możesz kopiować od najskuteczniejszych. Społeczność bardziej.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Magazyn Zero już dostępny. 400 stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn.zero.pl.
Dlaczego Arktyka stała się tak gorąca politycznie? Najprostsza odpowiedź jest taka, że stała się gorąca, a przynajmniej mniej zimna. Ale w znaczeniu już nie takim przenośnym, tylko swoim podstawowym, zrobiło się tam cieplej. Cały świat doznaje zmian klimatycznych, natomiast na północy dochodzi do nich najszybciej. Temperatury na północy rosną najszybciej, znacznie szybciej niż w strefach umiarkowanych czy tropikalnych. Co się dzieje w związku z tym, w związku z tym wzrostem temperatur? No te tereny stają się znacznie bardziej dostępne niż kiedyś, a skute lodem morza stają się szlakami transportowymi, które mogą się okazać niebawem już szalenie istotne. A przede wszystkim, ponieważ dostęp do Arktyki staje się coraz łatwiejszy ze względu na spadek tych temperatur, no to dostęp do bogactw mineralnych, których w Arktyce są nieprzebrane ilości, staje się coraz łatwiejszy. Może na początek kilka informacji o samej Arktyce. Jej nazwa pochodzi od greckiego słowa arktos. To jest taka erudycja z Wikipedii. Słowo arktos oznacza niedźwiedzia, ale nie chodzi wcale o białego niedźwiedzia, tego, który tak sobie chodzi w Arktyce po krach. Chodzi o wielką niedźwiedzicę, czyli gwiazdozbiór, który dominuje na północnym niebie. Kiedyś, jeżeli się płynęło na północ, to się płynęło właśnie w kierunku Wielkiej Niedźwiedzicy. Znaczy dzisiaj też tak jest oczywiście, natomiast żeglarze nie posługują się tak mocno już gwiazdami, jak kiedyś, nie posiłkują się gwiazdami.
No i dlatego ta północ została ochrzczona mianem takiego terenu niedźwiedziego. Na obszarze Arktyki leży 8 państw. Największe to Rosja oraz Kanada, ale oczywiście państwo o największej sile politycznym, o największym przebiciu to Stany Zjednoczone. Arktyka to kompletne pustkowie. Kompletne. Na gigantycznych terenach mieszka zaledwie około 4 milionów ludzi. No to jest minimalna ilość w skali świata. Dwa największe miasta Arktyki to jest Murmańsk w Rosji, w którym mieszka 300 tysięcy ludzi, a druga metropolia to Anchorage na Alasce, gdzie mieszka niecałe 200 tysięcy ludzi. Czyli cóż, z punktu widzenia nawet polskiego to są dosyć przeciętne miasta. Z kolei na całej Grenlandii, która jest wielką, największą na ziemi wyspą, jakieś 7 razy większą od Polski, mieszka jedynie 56 tysięcy osób. Grenlandia pod pewnym względem jest wyjątkowym miejscem, dlatego że tam zdecydowanie dominuje ludność miejscowa, ludność rdzenna. Wszędzie indziej, w Rosji, Kanadzie, Norwegii, Szwecji, Finlandii, Islandii, wszędzie indziej dominuje ludność napływowa, nie ta, która mieszkała tam od, tak to powiedzmy, zawsze. Warto powiedzieć, że we wszystkich właściwie państwach arktycznych w tej chwili dokonuje się taki zacny proces oddawania ziem rdzennej ludności. Z tą rdzenną ludnością trzeba liczyć coraz bardziej. Jeżeli chce się otworzyć nową fabrykę, nową kopalnię, to trzeba się dogadywać z tubylcami. Ci tubylcy mają być zadowoleni, mają tam zdobyć miejsca pracy i mają przede wszystkim się na tym bogacić. Ta autonomia jest, tak jak powiedziałem, właściwie powszechna. Jest jeden wyjątek. Jest to oczywiście Rosja, gdzie tubylcy nie mogą liczyć na żadną autonomię. Głębiny Oceanu Arktycznego to jest najmniej zbadane miejsce na Ziemi. Naukowcy twierdzą, że o tych głębinach, o Oceanie Arktycznym wiemy znacznie mniej niż na przykład o Marsie. W Oceanie Arktycznym żyją niesamowite zwierzęta, o których wiemy niewiele, ale na przykład od czasu do czasu w sieci rybackie wpadają rekiny grenlandzkie, które są absolutnie najstarszymi zwierzętami na Ziemi. Bywa tak, że łapie się okazy, które mają, uwaga, 400 lat, czyli no, na przykład pamiętają czasy potopu szwedzkiego w Polsce. To rzeczywiście dosyć wiekowe stworzenia. I jeżeli widzieliście horror Coś Johna Carpentera, no to wiecie, że Arktyka to doskonała sceneria do właśnie takich filmów.
Ogromnym problemem Arktyki jest odmarzanie tak zwanej wiecznej zmarzliny. No cóż, okazało się, że wcale nie jest ona wieczna, ponieważ wykańcza ją w tej chwili klimat, ocieplenie klimatu i ta wieczna zmarzlina zamienia się w tereny podmokłe, co prowadzi do rozmaitych problemów. Na przykład są takie miasteczka, wioski na Alasce, które mają problem z grzebaniem ludzi. Dlatego, że miejscowe cmentarze zamieniają się w bagniska i właściwie wypluwają te trumny na powierzchnię. Miejscowi radzą sobie w ten sposób, że ogromnym wysiłkiem budują takie rusztowania, te wbijają głęboko gdzieś tam w glebę pale i chowają zmarłych na tych palach. Przygotowują specjalne, zdobione, kolorowe trumny i te trumny spoczywają na palach. Czyli nie mamy już grzebania zwłok, tylko właściwie mamy ekspozycję na piętrze. Jeszcze kilka słów o tym klimacie arktycznym. Kiedy w X wieku islandzki zdobywca Eryk Rudy odkrył Grenlandię, nazwał ją Grenlandią właśnie dlatego, że ona była zieloną wyspą, znacznie bardziej zieloną niż obecnie. Nazwa ta miała też być takim chwytem propagandowym czy handlowym, dlatego że Erykowi zależało, żeby jego bracia wikingowie się osiedlali na Grenlandii i to mu się udało rzeczywiście. Na Grenlandię przybyło dosyć liczne osadnictwo wikingów, którzy się tam ustatkowali i zaczęli przede wszystkim hodować owce. I co się stało? 5 wieków później nastąpiło gwałtowne ochłodzenie się klimatu i większość owiec, a wraz z owcami wikingów wyginęła, po prostu wymarła. Ci, którzy przeżyli, uciekli z Grenlandii. No i nauczka z tego płynie taka, że cóż, zmiany klimatyczne to nie jest domena wyłącznie naszych czasów. Nie, te zmiany są powodowane nie tylko przez człowieka. W epoce wielkich odkryć geograficznych wielu żeglarzy zafiksowało się na punkcie odkrycia tak zwanego północno-zachodniego przejścia. Od XV wieku organizowano wiele wypraw, które miały na celu opłynąć Amerykę Północną od północy. Po to, żeby ułatwić komunikację między wschodnim i zachodnim wybrzeżem Ameryki Północnej. Tak jak mówiłem, organizowano wiele wypraw, wszystkie kończyły się niepowodzeniem. Zginęło mnóstwo bardzo dzielnych, odważnych żeglarzy. Najsłynniejsza była chyba wyprawa z połowy XIX wieku. Wyprawa Sir Johna Franklina, którego pomnik możemy dzisiaj podziwiać w Londynie. Brytyjska admiralicja wyekwipowała wtedy dwa super nowoczesne statki badawcze, które się nazywały HMS Erebus i HMS Terror. Tam na tych statkach było sto kilkadziesiąt osób załogi. No były, na ówczesne czasy to były właściwie takie statki kosmiczne, nowoczesne technologie, dużo sprzętu, konserwy, które były nowością w ówczesnych czasach. Wydawało się, że to się musi udać, nie udało się. Oba statki zostały podczas zimy arktycznej uwięzione w lodzie. Marynarze najpierw mieli nadzieję, że jakoś dotrwają do wiosny, ale zaczęły się kończyć zapasy żywności, więc postanowili na piechotę się ratować. I co było dalej, właściwie nie wiadomo. Prawdopodobnie doszło do straszliwych aktów kanibalizmu. Podejrzewamy tak dlatego, że są odnajdywane kości uczestników tej wyprawy, no z takimi śladami krojenia po prostu, więc ci ludzie zginęli, a częściowo się zjedli nawzajem. Ślad po nich zupełnie zaginął i historię pokazuje taki świetny, polecam gorąco, serial pod tytułem Terror. Ponieważ nikt nie ocalał, no to to są jedynie domysły, w tym serialu są pokazane domysły, jak to wyglądało, takie z lekką domieszką fantastyki, ale serial jest naprawdę przedni. Ale to, co nie było kiedyś możliwe i nie było tych dróg przez Arktykę, dróg morskich, staje się możliwe teraz. Dlatego, że lodu w Arktyce jest coraz mniej, no zwłaszcza latem go ubywa i te szlaki wodne, które kiedyś nie istniały, które próbowano odkryć, ale ich nie było, teraz są i teraz można z nich korzystać. Więc wykorzystanie wód arktycznych okazuje się dzisiaj coraz bardziej prawdopodobne i na przykład przygotowują się do tego Chiny. Chiny planują utworzenie jedwabnego szlaku polarnego, który umożliwiłby transport towarów z Chin najkrótszą drogą właśnie przez Ocean Arktyczny, właśnie przez okolice bieguna północnego do Europy czy do Rosji. I Chiny dzisiaj, za sprawą tego pana, który tutaj jest za mną, czyli prezydenta Xi, budują nie tylko lotniskowce, ale budują, co ciekawe, także lodołamacze. Lodołamacze takie jak Śnieżny Smok i znacznie większy od niego Śnieżny Smok 2. Chiny szykują się do tego, żeby eksplorować Arktykę. Ale jeśli chodzi o lodołamacze, to znacznie lepsza w tej konkurencji jest Rosja, która posiada największe, najsilniejsze lodołamacze i są to lodołamacze o napędzie atomowym. I Rosja chce całkowicie zmonopolizować północną, tak zwaną północną drogę wzdłuż swojego wybrzeża. Chce budować porty w Arktyce, chce także posługiwać się arktycznymi drogami wodnymi.
Co to powoduje? To, że miejsce, które było absolutnym odludziem, gdzie człowieka widywano z rzadka, a jeżeli to byli to amerykańscy marynarze w atomowych łodziach, okrętach podwodnych, albo radzieccy marynarze w atomowych okrętach podwodnych i to głęboko pod lodem. Już niebawem to może być tętniący życiem akwen morski transportowy. Prawdopodobnie już do lat 40. tego wieku w Arktyce, na Oceanie Arktycznym zaroi się od wielkich okrętów transportowych, przepraszam, wielkich statków, bo statki cywilne to są statki, a nie okręty, ale będą im towarzyszyć także okręty wojenne. Co jeszcze? No, są na przykład plany położenia kabli komunikacyjnych między Ameryką Północną i Europą. Bo jeżeli spojrzymy na Ziemię od góry, czyli zupełnie inaczej jak patrzymy na mapę, to okaże się, że droga przez biegun północny, przez Ocean Arktyczny jest najkrótszą drogą między Ameryką Północną i Europą i Azją. Wiedzą o tym pasażerowie linii Finnair, którzy jak latają z Helsinek do Azji, to latają właśnie nad biegunem północnym, bo to jest najkrótsza droga do Azji po prostu. Więc można powiedzieć, że zmiany klimatyczne zmieniają geografię i nagle między Ameryką i Europą pojawia się nowa droga, nowy szlak, który jest bardzo krótki i chrapkę na opanowanie tego szlaku mają wszyscy ci panowie tutaj za mną, czyli wszystkie główne mocarstwa świata. Jakie bogactwa oferuje Arktyka? Wszyscy oczywiście słyszeliśmy o gorączce złota, ale najpierw ludzie osiedlali się na północy, na przykład w Kanadzie, przede wszystkim z powodu bobrów. Skóry bobrowe były wyjątkowo <laughs> cenne, dlatego że one nie przepuszczają wody, nie przepuszczają wilgoci, więc w czasach, kiedy nie istniała guma, nie istniały tworzywa sztuczne odporne na wodę, no to skóry bobrowe były tym materiałem, w który się ubierano, żeby uniknąć przemoczenia. Największymi bogactwami Arktyki, minerałami, które są bogactwami Arktyki, są oczywiście wspomniane już złoto, ale przede wszystkim gaz ziemny. Bez tego gazu ziemnego i bez ropy naftowej umieszczonych w Arktyce Rosja byłaby zupełnym pariasem, jeszcze większym niż obecnie. Ale na przykład w Arktyce znajdują się też złoża litu i kobaltu, które są niezbędne w dzisiejszych nowoczesnych technologiach, więc cóż, Arktyka jest łakomym kąskiem dla całego świata. No i wokół Arktyki w tej chwili ogniskuje się taka gra polityczna.
Przede wszystkim wokół Grenlandii. To właśnie Donald Trump wywołał kwestię Grenlandii i w ogóle całej Arktyki na światło dzienne. No i właśnie skąd takie zainteresowanie Stanów Zjednoczonych właśnie Grenlandią? Powody są dwa. Pierwszy jest taki, że Grenlandia podąża w stronę niepodległości. Te relacje między duńską metropolią i odległą Grenlandią są coraz mniejsze. Miejscowa ludność wywalczyła w ciągu ostatnich dwóch dekad bardzo dużą autonomię i chce jeszcze więcej. Myśli o suwerenności, myśli o tym, żeby stać się państwem zupełnie niepodległym. Może to być problem na przykład dla Paktu Północnoatlantyckiego, dla NATO. Gdyby Grenlandia chciała opuścić NATO, no a na terytorium Grenlandii znajdują się ważne bazy NATO, no to będzie duży, ogromny problem dla nas wszystkich. Po uzyskaniu niepodległości, jeśli do niego dojdzie, no Grenlandia będzie kimś w rodzaju panny na wydaniu, która będzie chciała, która będzie się rozglądała za takim kawalerem, który da jej jak najwięcej. No właśnie i tu pojawia się drugi powód tego zainteresowania Trumpa Grenlandią, mianowicie Chiny, bo tym kawalerem do wzięcia chcą być Chiny. Chiny już od kilku ładnych lat próbują się wgryźć w Arktykę. Zaczęło się od tego, że, i to jest dosyć zabawne, że Chiny określiły się jako kraj bliski Arktyce. Geograficznie nie ma to oczywiście absolutnie żadnego sensu, natomiast żyjemy w czasach, kiedy ludzie wybierają sobie rozmaite tożsamości. Rozumiem, że z państwami też tak jest. Chiny uznały, że są państwem prawie arktycznym, no i kto im tego zabroni. W 2020 roku chińska firma Shandong Gold Mining Company, chińska no ale tak, firma, ale tak naprawdę oczywiście przedłużenie chińskiego państwa, próbowała nabyć kanadyjskie kopalnie złota na terytoriach północno-zachodnich Kanady. Ta transakcja została zablokowana z powodów politycznych, właśnie po to, żeby Chiny nie uzyskały swojego przyczółka w Arktyce. Nie uzyskały w Kanadzie, więc szukają gdzie indziej, przede wszystkim na Grenlandii. I stosują tam taktykę, która sprawdza się od wielu lat w Afryce. To znaczy przede wszystkim oferują pieniądze i oferują usługi budowania infrastruktury, której Grenlandia łaknie. I z punktu widzenia miejscowych Grenlandczyków, no Chiny są bardzo sympatycznym i powabnym kawalerem, są bardzo pożądanym partnerem. Tego właśnie obawia się Donald Trump i stąd te jego tweety, stąd te jego wypowiedzi i stąd te jego zainteresowanie Grenlandią. On po prostu się obawia, że Grenlandia wpadnie w łapy Xi. No a czy te pomysły, żeby Grenlandia stały się częścią Stanów Zjednoczonych, mają jakikolwiek sens?
O dziwo wydaje się, że tak, bo ostatnio zostało przeprowadzone badanie opinii publicznej na Grenlandii i wynika z tych badań, że 57% badanych jest za wejściem Grenlandii, za przystąpieniem Grenlandii do Stanów Zjednoczonych. Przeciwko jest 37%, a reszta nie ma zdania. No, wiarygodność tych badań jest, szczerze mówiąc, dosyć umiarkowana, ponieważ przeprowadziła te badania amerykańska pracownia. Próba wynosiła 416 osób, 416 mieszkańców wyspy, co niby wygląda, że to nie jest dużo, ale jeżeli przypomnimy sobie, że na Grenlandii w ogóle mieszka 56 tysięcy osób, no to jest to grupa całkiem imponująca. Zmierzając do końca, w XIX wieku o Azję Centralną toczyła się tak zwana wielka gra między Anglią, Wielką Brytanią a Rosją. Wygląda na to, że w XXI wieku wielka gra będzie się toczyła o Arktykę.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
STS GameChanger. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Magazyn Zero już dostępny. 400 stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.